Witam, witam o świcie poranka. Zobaczcie, mamy taką ładną pogodę na drogę. Ruszamy teraz do Makarskiej, ale chciałem do dnia wczorajszego jeszcze dograć Wam parę takich ciekawych informacji. Jeżeli byście się zatrzymali w naszej miejscówce i byście chcieli się dostać do centrum miasta, musicie zejść na piechotę do głównej ulicy na dół i znaleźć przystanek autobusowy. Numerem 1 dojedziecie do samego centrum i przejazd taki stąd do centrum, czy z centrum tutaj, bo myśmy wracali z centrum, bo było bardzo, bardzo późno, to zapłaciliśmy, o macie nawet godzinę, 22:59. O takiej godzinie my wracamy do domu. 10 kun na jedną osobę, na dorosłą. Tak, wziąłem 4 takie same, wziąłem dla dorosłych, bo już się nie chciałem rozkminiać, bo nie znam tak na tyle dobrze chorwackiego, żeby to przeciągać. Kolejną ciekawostką taką, jeżeli będziecie o godzinie 21 na mieście i chcecie wymienić pieniążki na kuny, to zobaczcie, czy z boku nie ma zamkniętej budki z kantorem. Bo oni robią taki myk, że przed 21 zaniżają cenę kun, o 21 zamykają kantor, a po 21 otwiera się drugi kantor i z powrotem jest cena lepsza. Tam z daleka widać stocznia, 3 maj. Jest ogłoszona upadłość, ale coś tam widzę, dźwig jakiś chodzi, coś tam się dzieje. No to na chwilę obecną to tyle. Głos przekazuję Izabeli.
Dzień dobry, dzień dobry, zaczynamy nowy dzień, jesteśmy już po śniadaniu z ładnym widokiem. Dzisiaj pogoda taka pochmurna. Słychać dzieci, krzyczą. No szkoda, bo nie mieliśmy tutaj takiego widoku z czystym niebem. Niedługo wyjeżdżamy do Makarskiej. Tam ma być ponad 35 stopni i słońce, więc będzie mega upał.
O, zobaczcie, specjalnie dla Was nagram tą drugą windę, która jest starsza. Proszę, jakie małe lusterko. Lampka w górze. Guziczki. Zobaczymy, jak się tym jedzie. Zamykamy drzwi. Hardcore. 11. Ruszamy. Wszystko się trzęsie. No, jest różnica między tamtą a tą. Pewnie ta będzie chodzić, dopóki będzie funkcjonować. I tam mi się wydaje, że jest wolniejsza. Wolniej się poruszamy na górę. No, jesteśmy na miejscu. I tutaj wszystko trzeba ręcznie otwierać, nie automatycznie. Jak nie zamkniemy tych drzwi, to nie ruszy winda. Ruszamy. Tu jeszcze jakieś chorwackie napisy.
A więc opuszczamy nasz domek. Zostawiliśmy tu chyba porządek, mam nadzieję, że będą właściciele zadowoleni. Także tak to wygląda po naszym użytkowaniu. Sypialka. Żegnamy się z widokiem. Ty chyba jedziesz, nie? Mam nadzieję. <laughs> Także przejdziemy teraz tutaj. Już ekipa czeka. Tak. Przejdziemy tutaj do pokoiku. Hej.
Siema.
Gotowy do drogi? Także taki porządeczek. No, Aleksandruś bardziej poukładał. <laughs> Także jest tutaj ładnie, wszystko czysto. Nie zostawiamy bałaganu. Jeszcze łazienkę Wam pokażę. Te rzeczy oczywiście zabieramy. Jak łazienkę zostawiliśmy w jakim stanie. Tutaj jest w ogóle pralka z suszarką. To jest ciekawe, bardzo mi się przydało, bo sobie wyprałam, wysuszyłam, więc tak wygląda. Wszystko czysto. Porządek jest. I zostawiliśmy pamiątkę. Tu zakrywam hasło do Wi-Fi. <laughs> Taka żabka namalowana przez Maxa i napis Rodzinka 4+1. Zapraszamy na nasze odcinki. Oczywiście jest tutaj zakaz spalenia. O, zmywarka akurat skończyła myć, także jesteśmy gotowi do drogi. Papa domku. Ostatni. Zostajesz czy jedziesz? <laughs> Gotowi do drogi, tak?
Tak!
I pomimo, że zostawiamy porządek, warto także zostawić napiwek, jakiś taki mały, symboliczny, bo wiadomo, że gospodarze muszą po nas posprzątać, aby następni goście mogli tutaj sobie pięknie mieszkać. Więc oczywiście polecamy apartament, tak?
Tak!
No, bardzo fajnie było.
10 na 10.
No super. Wystawimy na bookingu bardzo dobrą ocenę. Także dziękujemy i ruszamy. I klucze oddajemy do skrzynki pocztowej. Wrzucamy po prostu. Tak fajnie jest ogarnięty temat.
Wrzucam.
I wychodzimy. A jeszcze Max chce pokazać tą windę.
Przytrzymaj tlen.
Tata nagrał, Piotrek. O! No taka hardkorowa winda. Po deszczu auto wygląda tragicznie. Całe brudne. Przyjechaliśmy jeszcze na stację, aby umyć szyby, żeby było przejrzyście, abym mogła nagrywać, bo naprawdę są mega, mega brudne po tym deszczu, co widać. I ciężko by było cokolwiek ująć. Także Piotruś szybciutko obleci szybki. O, dzielny chłopak. Do celu mamy 4 godziny 10 minut, 461 km. Planowany przyjazd około 16:30, ale na pewno nam się wydłuży. I wjeżdżamy na drogę ekspresową.
Tak patrzymy, że nie tylko my mamy takie brudne auto, bo chyba wszyscy, którzy tutaj mieszkają, po prostu po tej pogodzie wczorajszej, deszczowej, mają takie ubrudzone auto. Widok przepiękny. I zjeżdżamy na Split. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z miejscówki, było bardzo fajnie i było dosłownie wszystko potrzebne zarówno do gotowania, jak i do takiego życia codziennego. Czyli no idealnie, naprawdę, nawet na dłuższy pobyt mieszkanko, także polecamy jak najbardziej ten apartament i zainteresowanym oczywiście podamy namiary, więc naprawdę no super, prawda?
Bardzo fajnie. Wszystko było. Naprawdę nie ma się do czego doczepić.
Od chochelki, nie?
Tak, naprawdę.
<laughs> Po jakieś takie inne przybory kuchenne chociażby, a zaskoczyła mnie najbardziej suszarka w łazience, pralka z suszarką. Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale w Chorwacji właśnie tutaj ludzie suszą w blokach, no bo nie mają jak suszyć, to suszą za oknem. Mają ciepłą pogodę, więc suszą na suszarce tej zewnętrznej, ale ja trochę miałam obawy powiesić tam pranie, że mi to pranie po prostu zdmuchnie. Więc miło byłam zaskoczona wczoraj wieczorem, że jest suszarka i nastawiałam sobie pranie, wyprałam i fajnie mi wyschło. Więc to jest naprawdę duży, duży plus.
I w ogóle wszystkie kosmetyki były, wszystkie takie potrzebne.
Tak, kosmetyki, naprawdę wszystko, płyny, tabletki do zmywarki, bo nie pokazałam w sumie zmywarki, że tam jest zmywarka.
W każdym razie może to się wydać śmieszne, ale był duży zapas papieru toaletowego.
Tak, duży zapas papieru toaletowego, zasłaniam ci?
Nie, nie.
Także naprawdę ręczników było bardzo dużo, także jak najbardziej polecamy dla czteroosobowej rodziny to mieszkanko, wygodne łóżko w sypialni, wygodne łóżka dla dzieciaków, także salonik, telewizor, z którego nie korzystaliśmy, więc się nie wypowiemy, bo ani razu go nie włączyliśmy, nawet nie było okazji.
Nie było kiedy. Miłe zaskoczenie. Jeżeli zatrzymacie się tam w drodze dalej na Chorwację, to na pewno wypoczniecie w tym apartamencie.
Naprawdę. Naprawdę warto.
Że ten komfort was ukoi i będziecie mogli ruszyć dalej naładowani.
Tak. Ciepła woda, wszystko ok. Także co tam jeszcze takiego było pozytywne? Klimatyzacja działająca, także bardzo fajnie i były w sumie dwie klimatyzacje, bo jedna była w tym saloniku, a druga była w tym pokoju, gdzie spały dzieciaki.
Ta, o właśnie, klimatyzacja była ten.
Więc naprawdę fajnie. W ogóle wszystko...
No i osobno dzieci mają pokój, osobno dla dorosłych jest sypialnia.
Tak, mówiłam. I ogólnie cała stylizacja mieszkanka bardzo ładna, urocza, więc naprawdę herbaty, kawy, wszystko, kakao dla dzieci, nesquiki jakieś, no wszystko co potrzebne, makarony, zupy nawet były, także w proszku takie, także zaskakujące naprawdę. Pierwszy raz trafiliśmy na tak fajny, tak, apartament, poza tym bardzo, bardzo przemili gospodarze, więc tutaj jest duży, duży plus, więc naprawdę polecamy w 100%.
Wyposażone, no.
I bramki. Co tam trąbi? Na nas? Koledzy? Bramki przed nami.
Czekaj, bo ja chyba źle wjechałem. Shit.
Dlaczego?
Shit, pomyliłem.
Ups. Puści nas pan? Puści. Także widzicie, trzeba patrzeć uważnie. A wytłumacz tutaj widzom, o co chodzi.
Bo tutaj trzeba zapłacić, a tam chyba tylko jest na ten, tak pokazuje, że tylko jest na tego Viatola.
Aha, czyli takiego chorwackiego, tak?
Aha.
Mhm. No to widzisz, dobrze wiedzieć. Czyli trzeba uważnym być i patrzeć, gdzie należy wjechać. Czyli pobieramy tutaj bilecik na razie. Sprawdźmy, jedzie ciężarówka? Przejedzie? Tak, tak, to jest ten taki jakby chorwacki wiatol, czyli z automatu przejeżdżają. A my po prostu pobieramy bilecik i jedziemy. Tak, tak, widziałam przed chwilą, skanuję tam. Skaner. Ale w drugą stronę. Uuu, koreczek.
Bo to już opłaty, to dlatego.
Mhm, dłużej trwa. Autostrada jest fajna, przejezdna, nie ma dużego ruchu, ale może to to, że dzisiaj poniedziałek. Mamy 26 lipca. Zobaczymy, jak to będzie dalej, bo nawigacja pokazuje, że tam niedaleko Makarskiej będzie zatłoczone i będzie korek, więc tutaj jak na razie jest wszystko ładnie, pięknie, jedziemy cały czas. A do celu zostały nam 3 godziny 23 minuty. Paliwo przy autostradzie prawie 11 kun. Nie zdążyłam zobaczyć, ile zwykłe kosztowało, ale diesel prawie 11 kun, więc to sporo, 11 kun, kuna około 60 groszy, czyli to prawie 7 zł.
To nieźle.
To bardzo drogie paliwo jest naprawdę. No fakt, że jesteśmy przy autostradzie, ale mimo wszystko zaskakujące.
Można powiedzieć, że teraz tutaj już się ruch większy zaczął, bo bardzo dużo aut jest.
Właśnie mieliśmy w tunelu bardzo, bardzo ostre hamowanie, także nawet schowek się otworzył. O kurczę, mam nadzieję, że wypadek nie jest przed nami jakiś. Także wszyscy zaczęli hamować raptownie i wszystko mi poleciało. A montuję dla was filmik akurat, więc laptop tutaj jest. Uff. Hardcore. Mijaliśmy przed chwilą stację benzynową i zwróciłam uwagę na paliwo zwykłe, więc benzyna kosztuje ponad 11 kun. Był też parking i na parkingu był tłum ludzi, naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi. Więc jadą dzisiaj i Polacy, i nie tylko do Chorwacji.
Ja chciałem powiedzieć, że Polaków bardzo mało jedzie. Większość to Słowenia, Chorwacja, Węgry, Węgrów bardzo dużo, Szwajcaria, parę Austriaków I Niemcy. Jak widać przed nami ruch jest dosyć spory. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że mamy dzisiaj poniedziałek i większość pracuje i po prostu dojeżdża do pracy, czy to tak na co dzień jest, ciężko mi powiedzieć. Ale jest bardzo dużo. Słowacja, Chorwacja, a to już się powtarzam. To nie będę wam już truł.
Ale jadą ciężarówki też, nie?
Tak, jeździ trochę ciężarówek.
Chorwackie, także...
No nie wygląda tyle ciężarówek jak na niemieckiej autostradzie, ale jest ruch ciężarówek też.
W poprzednim roku, jak jechaliśmy do Chorwacji, to zatrzymaliśmy się przy tym hotelu. I za chwilę będzie może jeszcze widać. Się śmiejemy, bo robiliśmy tutaj mały urbex.
No.
<laughs> Także opuszczony hotel tam jest. No, specjalnie się zatrzymaliśmy. Mogliśmy zrobić postój. To fajny widok. I zaczynają się przepiękne widoki. Zjeżdżamy na parking, aby chwilkę odpocząć, ochłonąć. Do celu mamy jeszcze 130 km, ponad godzina drogi, więc zrobimy sobie taką krótką przerwę. Widać dosyć, dosyć dużo ludzi tutaj jest. Też odpoczywają. A Piotrek wypatrzył, że jest tutaj widok. Więc przy okazji nacieszymy oko. O, jest jakaś Matka Boska. Widzisz?
Widzę, widziałem właśnie, że tam widok jest, dlatego zjechałem.
Coś tu jest. Wow, widok tutaj jest przepiękny. Wow. Ładnie, nie? Pięknie. Idziemy dalej zobaczyć. No, Kuś, odpoczniesz chwilę. No i napijesz się. O, można usiąść, zjeść. Szukamy McDonalda, ale niestety nie ma McDonalda nigdzie po drodze. Więc no szkoda. Pójdziemy zaraz zobaczyć Matkę Boską. Pięknie. Ale co z tą pogodą, nie? Zachmurzone niebo. Szok. Czuję się jak w Hiszpanii. Chociaż jeszcze w Hiszpanii nigdy nie byłam. Ale tak się czuję. Podejdźmy, zobaczymy. Matka Boska z Jezuskiem malutkim na rączkach. No. Ładnie, ładnie, ale nie ma opisu żadnego, nie?
Nie ma nic.
Zaskakujące.
Chciałem co zrobić.
A tym mostem tutaj przyjechaliśmy.
Później góry z buchu do wody.
Co?
Później byłem znów cięższy i statek na telefon przepływał.
Troszkę będzie głośno, bo wieje, ale jest bardzo ciepło, także ten wiatr nie przeszkadza, tylko nagrywa się. Widzicie, tam jest z daleka widać jakieś miasto. Będę musiał sprawdzić to w nawigacji, gdzie jesteśmy dokładnie. I już planujemy, żeby w drodze powrotnej tutaj zacumować. Wziąć sobie na jedną, dwie noce spanie i byśmy wypożyczyli łódkę, bo mamy licencję na pływanie łodzią motorową i byśmy przepłynęli tutaj pod tym mostem i popłynęlibyśmy tamte wysepki popływać. Myślę, że na pewno by było fajnie. Fajna przygoda.
Max ma chwilę samotności z Matką Boską. Rozmawiasz? Nie? Myślałam, że coś sobie zażyczyłeś może. Ja nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Tak wieje, że szok. Wzięliśmy z samochodu małe co nieco, aby przekąsić. Niestety McDonalda nie ma, więc musimy sobie jakoś radzić i jeść to, co mamy. Wczoraj jeszcze piekłam takiego kurczaczka, więc zjemy sobie to z serkiem i sosem Aleksa i Maxa. Fajnie tutaj jest, że właśnie są takie miejsca, aby sobie coś tam zjeść. Zasiądziemy do stołu.
Ej,
Prawdziwe szaleństwo jedzeniowe.
zamknę się zaraz w aucie.
O, ale uczta. Mamy kotleciki, sos. Jesteśmy jak Makłowicz na trasie. Makłowicz na trasie.
Przekąsiliśmy małe co nieco, ruszamy dalej, bo coś się w ogóle chmurzy. Nie wiem, czy będzie lało, ale cykady słychać. Ho, ho, ho. Ale góra przed nami, a właściwie góry. Przepięknie. Do miejsca docelowego mamy 30 km i 30 minut. Także jeszcze troszkę. Fajnie, że nie ma takiego dużego ruchu. Może oni już jadą nad morzem tam tą drogą krajową.
No ja też tak sobie myślałem, że jadą, oszczędzają i drogą.
Tak. Krajową, żeby zaoszczędzić kasę. Raz, dwa, żeby zobaczyć trochę widoku. Zjeżdżamy z autostrady na Makarską. Dojeżdżamy do bramek. Będziemy płacić za autostradę. Zobaczymy, ile potrwa. Jest 16:46. Trzy bramki są czynne. Dwie po lewej, jak widzimy, można płacić kartą czy gotówką, a tą, którą my jedziemy, zarówno można płacić W okienku, jak i przejechać na tym chorwackim wiatolu. Nie wiem, jak dokładnie to się nazywa. W każdym razie elektronicznym pobieraniu opłat. Także damy bilecik. O, pokaż bilecik. Taki bilecik, tu gdzieś pisze, gdzie wjechaliśmy. Więc sobie można sprawdzić. Zobaczymy, ile nam wyskoczy na liczniku. 212 kun, 28 euro. Chwala.
Fala.
Także nie jest tak tragicznie.
No spoko.
No, chyba niewiele drożej niż w tamtym roku.
Ile?
28 euro.
Ło. No tak, no ale kawał przyjechali, to się tak wydaje.
Także tak, pewnie, no wiadomo, trzeba im zapłacić, no.
Możesz pokazać rachunki, może będą chcieli goście zobaczyć.
I tutaj jest rachunek.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Tam dokładnie pisze, bo my jechaliśmy od Rijeki, widzicie, jest tutaj. O, także możecie sobie później, ewentualnie, może się komuś przyda. Także dobrze, więc teraz zjeżdżamy już.
Skręć w prawo.
I zostało nam do celu 18 minut, 16 km. Dodam, że jedziemy po raz pierwszy do Makarskiej, także jesteśmy bardzo ciekawi tego miejsca. Byliśmy wcześniej w Crikvenicy, byliśmy w Sveti Filip i Jakow, byliśmy w tamtym roku w Trogirze. Także no zobaczymy. Zobaczymy, jak nam to wszystko przebiegnie.
I jak nam Makarska się spodoba.
Tak, mamy zaplanowane już tak mniej więcej. Mały planik mamy, bo wiemy co i jak. Oglądaliśmy tam parę osób i też czytaliśmy blogi różne, także no zobaczymy. Zobaczymy. Czas pokaże. Ale widoki są ładne, naprawdę. Jakbyśmy do morza zjeżdżali. <laughs> Makarska 9 km. Wow. Góry piękne.
Skręć łagodnie w prawo.
Robią wrażenie.
Mhm. Pięknie jest.
10 kun, 34 diesel i zwykłe paliwo 11 kun.
To podobnie chyba jak na autostradzie było, nie?
Chyba taniej.
Taniej.
Wydaje mi się, że taniej. Ale nie jestem pewna. Wow! Widać Makarską. I wjeżdżamy do Makarskiej. Do celu mamy kilometr, czyli gdzieś będziemy na obrzeżach. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będziemy mieć piękny widok.